Powiedz, czy się stresujesz.
Nie.
Nie oszukuj.
Nie.
Pokaż, gdzie będziesz robiła.
Tu będę robiła.
Oni będą następni. Alicja, powiedz, czy się boisz.
Ej, kupicie mi taki na urodziny, bo jest bardzo wygodny.
Może być.
Jak się czujesz?
Wyśmienicie.
Adaś?
Adam się boi, bo widać po nim.
Ale już na mnie zemdla tutaj. Wiecie co, na samo przekucie nie ma czego. Później gorzej z tym gojeniem, musicie naprawdę pielęgnować.
A ile czasu będzie się goiło?
No to na to pytanie właśnie nie odpowiem. Generalnie 3 miesiące przy piercingu to jest standard.
Najpierw dezynfekujemy.
Karina, nie krzyczysz, nie ten?
Nie, to nie boli.
Ona już wie, co będzie.
Nie, co ma krzyczeć? To w ogóle nie boli.
Powiem ci, jak ona to ma, to nie bolało bardzo, nie?
Nie, to nawet...
Przyjemne uczucie wam powiem.
<laughs> Przyjemne uczucie. Karina, udało się.
Ała, ale bolało. Mamo.
Nie oszukuj, że nie bolało.
No nie bolało, naprawdę.
<laughs> Karina, pięknie wyglądasz.
Ja to wiem.
<laughs>
Czy następny?
Adam, dawaj.
Adam, idź teraz ty.
No dawaj, nie bądź cipa.
Pokaż, że jesteś mężem.
<laughs> O kurde, Karina, wow. Ale szacun.
Dziękuję. Mogę...
Powiedz w skali od 1 do 10, jak bardzo się boisz.
Czy nie boję się, ale...
Stresujesz się? Boisz się widoku krwi?
Ale widać, że jesteś zestresowany. Nie ma się, naprawdę nie ma się czego bać.
Dajcie mu spokój.
Adam, bierz takiego.
Bo ale...
Ej, no dobra, to wygląda fajnie.
Ej, no chłopaki teraz noszą, w uszach też noszą diamenciki.
Tak, bierzemy ten.
Na pewno?
Zdecydujemy za niego, no.
Tak?
Tak.
Tak?
Dobra, no.
Adam jest...
Głębokie dwa wdechy. Nie wiem, pomyśl o czymś fajnym.
Serio, nie ma czego.
Okej, tak.
Jeszcze kolczyk.
A.
<laughs> Już na razie dziurkę.
Chyba że chcesz tak chodzić.
No myślałem, że już nie.
<laughs>
Adam, jesteś dzielny.
Wiem, dzięki.
<laughs> Pokaż, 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 pokaż. Czekaj. Nie, dobrze, dobrze, dobrze ci jest, dobrze.
Nie no, naprawdę ładnie.
Alicja,
Jak pani dyrektor.
Ej, właśnie pasuje.
jak się czujesz?
Bardzo dobrze. Znaczy teraz. Nie wiem, jak będzie
Bardzo cicho.
Naprawdę, nie boli to, serio. Poczujesz tylko przez sekundę takie ukucie no i...
Tak.
No wiesz, bo tam nie ma tak naprawdę żadnej igły. To jest tylko takie,
Tak.
To jest tylko plastikowa rurka.
wiesz, straszenie. Ale nie dam rady chyba.
Czemu?
No nie.
Musicie być twarde. My z Adamem daliśmy radę.
Jak ja robię, to ty też musisz zrobić.
Ale jak Adam zrobił to dla mnie, to co to będzie?
Jak już tam się nie są...
Ja ci powiem kiedy, dobra?
Nie, nie mów mi kiedy. Wolę z zaskoczenia.
Chociaż nie, bo uszami będziesz słyszała.
O, dobra, nie było źle.
Nie płaczę. Zrobiłaś.
Ona nie zwróci uwagi.
A to nie było aż tak źle. Myślałam, że będzie gorzej, szczerze mówiąc.
Alicja, jak się czujesz?
No właśnie dobrze, aż jestem zdziwiona.
Alicja, wow, jestem z ciebie dumna.
Też jestem z siebie dumna.
No ja też jestem z was dumna.
Dobra, poczekaj.
O kurde!
<laughs> Na początku lepiej zrobić ten cięższy.
Od początku, od początku.
Tak. Nie, lepiej już mieć to samo.
Na początku lepiej.
Jezu, jak się boję.
Nie bój się, naprawdę to
Nie, nie boję,
Trzymacie ją za
nie boli.
nie boję, nie boję, nie boję.
rączkę? No i lepiej się robi.
Bolało?
Tak.
Poważnie?
Nie, nie, w ogóle.
Dobra, dziewczyny, teraz to, co lubi najbardziej.
Usnęłaś?
On już jest zrobiony?
Tak, miałaś go w środku.
Pani ci będzie zakręcała teraz.
Jeszcze tylko zakręcę. No aczkolwiek nie ma jak igła.
Tu igła najlepsza.
No przynajmniej więcej.
A to czułaś? No?
Leci mi dużo krwi.
Tak normalnie.
Nie. Praktycznie w ogóle.
Czyli leci.
Było troszkę z tyłu, troszkę z przodu.
Pięknie.
Już po kolczyczkach jesteśmy i czujemy się świetnie.
Bardzo pozdrawiam.
Czekamy.
Mamę, tatę i rodziców pozdrawiam.
No i czekamy teraz na jedzonko. Ja i Alicja będziemy jadły...
Szama będzie.
Co będziemy jadły?
A ja nie, bo ja nie jem takich rzeczy.
Hot dogi.
Masz swój soczek.
Karina nie je niezdrowych rzeczy.
Ona jest fit.
<laughs> No i...
Ale jesteśmy chotówy.
No Jezu.
Nie.
<laughs> I czekamy na jedzonko, a później idziemy na tańce.
Teamix to wilki, znów widzisz wilki.
O Jezu. <laughs>
Mam stracha. O, cześć. Miło was poznać.
My już jesteśmy po tańcach, bo zapomniałyśmy powiedzieć, jak weszłyśmy.
Taka stylowa.
Wow, ale jesteś zajebistą laską, Alicja. Weź pokaż, jak ty wyglądasz w ogóle.
Today.
How much is your outfit?
Dobra, ja mówię pierwsza. Buty Gucci 15 tysięcy, spodnie Prada 130, koszulka Louis V 150, bluza Calvin Klein 550, okulary Diora nie wiem ile. Tylko. A tak naprawdę to wszystko kosztuje z jakąś stówę, ale moja dusza jest najdroższa, czy jak to się mówi, kosztuje 15 tysięcy.
<laughs> Pokaż kolczyki, pokaż kolczyki.
Nie jest długi ten kolczyk.
O, dobra, widać, widać. Polecamy Solarium Beauty Sun. <laughs>
Trochę mnie boli, ale jest piękny.
Wrzucimy wam linka w opisie, co nie? Wrzucisz linka w opisie.
Pewnie, polecamy tą panią.
A ja jestem ubrana z lumpa.
<laughs>
How much is your outfit?
Outfit,
Dawaj, bo nagrywam.
Warte są ponad 10 tysięcy.
no nie wiem.
To edycja limitowana.
Pobrudzone.
To jest...
Spodnie pobrudzone, to wiecie, to nie jest pobrudzone, to jest tak specjalnie.
Nie jest, no tak, nie ma skarpetki projected by Janusz Szczepański.
To są jedna sztuka na całą Polskę. Projekt Lady.
Pięknie.
Patrzcie, za drugim razem nam się udało zrobić fotkę. Dobra, ja już jestem w domu i nie pokazałam się jeszcze nikomu, ale zaraz się pokażę, bo chcą zobaczyć, jakie sobie kolczyki zrobiłam, co nie? Ale zobaczcie. Mam tutaj z Sheina, kupiłam sobie takie atrapy na nos. Zamierzam je teraz użyć.
Wygląda, jakbym miała serio kolczyka. Idziemy po prostu zrobić pranka, no nie? <laughs> Ale mi łaskoczy. Bo to, co zobaczysz, może nie spodobać ci się tak, jak mi się podoba. Ale nie krzycz na mnie.
Nic nie tak, że zrobiłaś sobie tunel?
Czekaj, co to ma?
O!
A, ona ma ten, w nosie.
Ale ktoś ci robił?
No przecież byłam na kolczyku, tak?
Ty, chciałam powiedzieć, że coś ci wisi u nosa. Ja myślałam, że coś chciałam wziąć, że
Ja nie wiedziałam, że robiłaś sobie kolczyka.
Tata reakcja.
jej coś wisi.
To twoje życie, twoje ciało. Ja nie...
Tutaj bym nigdy nie chciała.
Ale nie jesteś zła?
No to jest twoje ciało, Haniu, no.
Ale mi nie pozwoliłaś, <laughs> przecież
No nie
Ty
pytałam się.
pozwoliła, no nie pozwoliła.
zapięłaś się, może tylko zapięła sobie to ciało.
Wolałabym, żebyś takie miała, bo wygodniejsze.
Ale wcale nieładnie to wygląda.
<laughs>
Ale
No bo ona może
Nie, no w sensie
może
ona tylko założyła, ale nie jest przy nim.
jest cool.
Nie, no dobra.
fatalnie. Ja myślę,
To jest fake.
Fejkowy?
Fejkowy, oczywiście, że fejkowy.
<laughs>
No przecież to oczywiste.
Siema kochani, będę przemeblowywać swój pokój. Chciałabym wam powiedzieć, że mam ogromny syf w pokoju. A może nie ogromny, ale trochę mam ten syf. No ale będziemy go przemeblowywać i tak, szafa wróci na swoje miejsce, przez to będę musiała zdjąć te lampeczki, dlatego że po prostu szafa nie będzie mogła wtedy przejść, jak będą te lampeczki. Jeszcze nie mam głównego planu, na razie wiem, że szafa idzie tam, to będzie pierwsza rzecz, którą chciałabym zrobić, chociaż sama nie dam rady, więc nie wiem, jak to zrobię. Telewizor może będzie tu pod oknem, a naprzeciwko okna tu na korkowej ścianie może będzie łóżko. Nie wiem, zobaczymy. Zapraszam. Kochani, udało się, mam już szafę tam, gdzie chciałam mieć, czyli tam, gdzie kiedyś była. Jaś mi pomógł, Jaś, dziękuję ci bardzo. Fajny kadr, nie powiem. Patrzcie. Tak mniej więcej jest to ogarnięte, ale za chwilkę wam pokażę całość, tylko muszę posprzątać jeszcze. Buziaki! Słuchajcie, moi drodzy, już wszystko ogarnięte. Teraz wam pokażę, jak to wygląda. Proszę bardzo, wiecie, jak wyglądało wcześniej, bo już wcześniej robiłam przemeblowanie i w ogóle. No teraz nie mam żadnego kąta dla siebie, po prostu jest pusto na środku, ale będzie jeszcze dywan. Tu mam łóżko i tu jest ściana korkowa, jeszcze nie wiem, co tam będzie. Piszcie pomysły w komentarzach. A to wygląda tak. To jestem ja.
No i w sumie tyle. Bajo! Hej kochani, będę dzisiaj robiła malowanie jęgi. Zobaczcie, mam tu przygotowaną jengę i wodę do farb. Tu mam wszystkie farby i potrzebny mi będzie telefon z pomysłami. No i będę robiła takie na imprezę, takie, że gra się w jengę, ale wylosowuje się drewienko i tam jest jakieś napisane zadanie. Zobaczcie, jenga już stoi i jedna część już jest skończona, później wam mogę pokazać z bliska. Zobaczcie kochani, tutaj mam już gotową jengę i wszystkie są klocki już pomalowane z dwóch stron. Już wam pokazuję. Zrobiłam ich tyle, one są różnokolorowe i na przykład zobaczcie, wylosowałam prank call, inni wybierają, do kogo dzwonisz. I po prostu gramy normalnie w jengę i jak ktoś losuje, ma 10 pajacyków na przykład, albo 7 sekund challenge, inni wymyślają. Zrób 5 pompek, twerk to moje ulubione. Zatańcz z kimś, prawda czy wyzwanie, papier, kamień, nożyczki o immunitet. No i są ogólnie różne, jeszcze na przykład wojna na kciuki i przegrany na przykład wyciąga następnego klocka albo siłowanie na rękę. No takie różne. W jutro, czyli w piątek będzie imprezka i dziewczyny do mnie przyjeżdżają, więc zobaczycie, może pokażemy, jak gramy w to, bo będziemy w to grać. Buziaki, pa pa!